E, słuchajcie, w dniu dzisiejszym jesteśmy prawdziwymi piratami, piratkami i będziemy próbować zdobyć nasz skarb, ale najważniejsza w dniu dzisiejszym jest prawdziwa odznaka pirata. Yo ho ho!
Rozpoczynamy oficjalnie nasz...
Podajemy sobie rączki i na razie w kole sobie tańczymy. Zaraz przyjdą kapitanowie naszych okrętów pirackich, bo są nam potrzebni. Podasz rączkę koleżance tam, koledze. Nóżki tupią.
Rusza się kto żyje, nie wstaje każdy leń.
Mocno tupiemy.
Czekają obowiązki, to nie będzie łatwy dzień. Bo oto czas przepytać was i zrobić mały test. Jak hasło brzmi, to powie mi, jo ho, ho, tak właśnie jest. Czy powtórzycie mi to hasło?
Yo ho ho!
Jeszcze poproszę!
Yo ho ho!
Piraci z krwi i kości, to choćby i przez sen.
Tupiemy! Maszerujemy!
Powtórzą bez wahania dobrze znany refren ten. Zawołanie to zna już każdy, kto piracki przeszedł chrzest. Kapitan pyta, mów nie wie, jo ho, ho, tak właśnie jest. Jak pirackie hasło brzmi?
Yo ho ho!
Nic nie słyszę! A teraz jak piraci podzielę cały skarb.
Jedziemy jeszcze, maszerujemy!
Do dzieła więc kamraci, bo ten skarb jest dużo wart. Tutaj złoto jest i dukaty są, o tym skarbie każdy śni. A dostanie go ten, kto powie mi, jak pirackie hasło brzmi.
Yo ho! Yo ho ho! Super, brawo dla was!
Lubię zwierzęta.
Lubisz zwierzęta, nimi się opiekować pewnie, co?
A ja lubię jeździć na deskorolce.
Maszerujemy tak jak wcześniej! Baczność! Kompania, ręce do przodu! I hop! Kompania, ręce do przodu, pięści zaciśnij. I boksujemy się! Ciach. Baczność! Kompania, ręce do przodu, pięści zaciśnij. Kciuki do góry. Maszerujemy. Baczność! Ręce do przodu, pięści zaciśnij. Kciuki do góry, kciuki do siebie, głowa do góry. Obrót. Baczność! Ręce do przodu, pięści zaciśnij.
Kciuki do góry. Kciuki do siebie. Głowa do góry. Baczność. Ręce na ramię. Pięści zaciśnij. Kciuki do góry. Kciuki do siebie. Głowa do góry. Pupa wypięta. A jeszcze raz pupa wypięta po prostu. Teraz to słyszeliśmy. Pupa wypięta. Baczność! Ostatnie komendy. Ręce. Pięści zaciśnij. Kciuki do góry. Kciuki do siebie. Głowa do góry. Pupa wypięta. A teraz kolana razem. Super! Maszerujemy. I ostatnia. Baczność.
Hop, hop, prosiaczku, przyszła sąsiadka. Chodźmy poszukać razem.
Jest puchatek.
Jest. Znajdziesz go tam, gdzie jedzenia jest w bród, bo siedzi na drzewie, zajada.
Już, no właśnie. Słuchajcie, robimy wielkie koło. Podajemy sobie znowu szybko ręce. Podajemy i tatusiowi podaj.
Czekają obowiązki, to nie będzie łatwy dzień, bo oto czas przepytać was
I tam dalej podaj. On krąży.
To powie mi, jo, ho, ho, tak właśnie
Podajemy, podajemy. Kogo mamy? Uwaga, słuchajcie, teraz musicie we dwie naradzić się przed udzieleniem odpowiedzi. To jest pani córeczka, to bardzo dobrze, niech ona tu jest.
Musisz pomóc, tak, koniecznie.
Pomagaj swojej mamie, a ty też dobrze? Uwaga, dziewczyny, to jest dla was, to jest test taki. I tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Albo A, albo B, albo C. Co należy wyrzucić na ratunek tonącemu? A. Amulet na szczęście. B. Bułkę z szynką i z serem. Czy C. Koło ratunkowe. Narada. Czyli narada, musicie się naradzić. Jaka odpowiedź?
Y, ale tylko mamy A, B i C. Koło ratunkowe, co?
Czy bułkę z szynką i z serem?
Będzie C? C.
C, C, powiedz głośno.
Jak myślisz? C, czyli koło ratunkowe.
Mówi, że C. Madzia mówi, że C. A ty też tak uważasz, że mamusia ma rację i Madzia?
Tak?
Tak. C.
C, nie, ko nie jakieś tam bułka, nie, no dobra, to jest.
Dobrze, że nie, dobrze, że tu jesteś, wiesz?
Piraci z krwi i kości, to choćby i przez sen. Powtórzą bez wahania dobrze znany refren ten.
Podajemy.
Zawołanie to zna już każdy, kto piracki przeszedł chrzest.
A ty drugi O, Mhm, tak. Słuchajcie, to jest numerek cztery, to oznacza quiz z moich karteczek. Bardzo trudny. Jeśli idziesz drogą, powinieneś iść prawą stroną pobocza, tak jak jedzie samochód. Iść środkiem drogi, aby każdy cię widział, czy iść lewą stroną pobocza? Jak trzeba iść, jak się idzie? Czy środkiem drogi wędrować?
Lewą.
Lewą. A ty też tak sądzisz? Lewa strona pobocza oczywiście. Mała krówka to... Chodź, mamusiu, pom- chodź pomóż nam. Mała krówka to A. Cielątko, B. Źrebiątko, czy C. Jagniątko. Mała krówka. Jaka,
Jest narada.
jaka odpowiedź?
Mów głośno, mówcie. Ja już idę z mikrofonem, może chcecie powiedzieć?
Czy to się zgadza, dzieci? Tak, mowa. Brawo.
Ładna to piosenka niedługa, niedługa, nie krótka, lecz w sam raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Brawo! Słuchajcie, brawo, brawo za odwagę!
Pięknie, brawo, brawo!
Rewelacja!
Nie ma jak życie pirata! <laughs> Zresztą posłuchajcie! <clears throat> My jesteśmy piraci i ty, i ja, a jak? Śpiewaj głośno tę pieśń, znają nawet sam hak. Ty też jesteś piratem, więc powtórz za mną dziś tak! Ahoj, ho, ho, hej, ha! Znakomicie, świetnie! Tu na naszym pokładzie piracka rządzi brać! Tutaj byle grosz dukatem trzeba zwać! Żywot płynie nam tu beztrosko cały ten czas! Wszyscy jeszcze raz! Wszyscy jeszcze raz! Ha, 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 ha! Ho! Pirat, kapitan, korsarz słonych wód, przygód ma codziennie w bród, kto zliczyć by je mógł.
Odliczamy! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I sztorm! Pani Lucy, sztorm! Uwaga! O, zadanie wykonane chyba. Dzieci sprawdzają. Będzie prawdziwy test, będzie próba piórka. Nie wolno się zaśmiać.
Jest piórko.
Ha, ha, ha.
Jest kaczuszka?
Zresztą posłuchajcie!
My jesteśmy piraci i ty, i ja, a jak? Śpiewaj głośno tę pieśń, znają nawet sam hak. Ty też jesteś piratem, więc powtórz za mną dziś tak! Ach!
Uwaga, groźna mina, puszczamy ręce, groźna mina.
Groźna mina.
Bardzo groźna, nie ruszać się.
Pięknie. Słuchajcie, i piórko tak sobie tylko gili-gili zrobi. Takie o. O, tu, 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 tu. Dobrze, bardzo dobrze. O, jaka dzielna piratka, nic się nie uśmiechnęła. W ogóle nic moje pióro nie działa. Uff, tak troszkę. Słuchajcie, ciekawe, czy na panią zadziała. Musi być bardzo groźnie, bardzo. O, i nawet zawarczała na mnie piratka, ja się boję, odchodzę. Pi o, pi pięknie. To był kaczuszka. Gdzie jeszcze? Tylko kaczuszka?
Nie ma jak życie pirata! <laughs> Zresztą posłuchajcie! <clears throat> My jesteśmy piraci i ty, i ja, a jak? Śpiewaj głośno tę pieśń, znają nawet sam hak.
I groźne miny.
A już się ruszać. Tak jak zastygliśmy, tak już. O, tu już są groźne.
Pięść jest pięść. Pięknie. O, ale groźna. Ja nie mogę, pięknie. Spiderman, bardzo dobrze. I tu motylek. Ho, ho, ho. Tu jeszcze. Panią zostawiamy na koniec, oczywiście. A jakże? I to. Bardzo dobrze, uwaga. I troszkę. No pięknie, słuchajcie, wasza pani nadaje się na prawdziwego pirata, a raczej piratkę.
Tak. To na złote monety, srebrne łyżki i wszystkie diamenty świata. Pasujemy was na prawdziwych, odważnych piratów, a nazwa waszej drużyny to Sprytne Szprotki.
I sprytne szprotki zawołają ahoj, trzy, cztery.
Ahoj! I idziemy pod znaki do pań tam.
Bardzo dobrze. Ustawiamy.
Wszystkie. Trzeba zrobić groźną.
Sprawdzimy, czy się nadają panie na prawdziwe piraty.
Tak. To ja zapraszam, to już co mówiłam wcześniej, pamiętamy, jak muzyka robi stop, robimy groźną piracką minę. Mm, I wasze panie też zrobią, a zobaczymy, czy pani dyrektor potrafi groźną minę zrobić piracką.
Jak życie pirata! <laughs> Zresztą posłuchajcie! <clears throat> My jesteśmy piraci i ty, i ja, a jak? Śpiewaj głośno tę pieśń, znają nawet sam hak. Ty też jesteś piratem, więc powtórz za mną dziś tak! Ahoj, ho, ho, hej, ha!
Oho, hej ha! Uwaga, zaczynam. Nic się nie ruszamy, w ogóle nic. Bardzo dobrze.
Tak. Trzeba to zadanie wykonać.
Pięknie, dzieci sobie radzą idealnie. Tu jest groźnie.
A ty na koniec sobie zostawiłaś, panie.
Ojej, jak tu... Tak.
A.
No dzieci?
Dzieci są świetne.
Ło, wiesz, że ja bym się ciebie bała, jakbym na morzu ciebie spotkała, to wszystkie dzieci? Uwaga, teraz jest bardzo... Po... Ha, moje pióro trochę działa. Bardzo dobrze, ledwo, ledwo. Sprawdźmy, czy tu w ogóle się uda. Zadziałało, wiedziałam. Ostatnią szansę daję pani. Już nie będę męczyć. Ciach. Jest, udało się, ale jeszcze jedna pani została.
A ja nie widziałam.
Oczywiście.
Dała radę?
Bardzo da dała radę.
I co? Troszkę zwolnimy może tempo. Kochani, czy my znamy wszyscy ogórka? Ja myślę, że znamy, znamy wszyscy ogórka. I sobie zaśpiewamy tego ogórka, prawda? Wesoło jesienią w ogródku na grządce, tu ruda marchewka, tam strączek. Tu dynia jak słońce, tam główka sałaty, a w kącie ogórek wąsaty i śpiewamy. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały, zielony, zielony jest cały. I ładnie się bawimy.